Witam wszystkich, w tym filmie robię quiz wszystkie stolice świata z mapą i od razu mogę powiedzieć, że wszystkich stolic nie znam na pewno, ale spróbuję rozpoznać jak najwięcej, nie wiem, ile mi się uda rozpoznać. Także zacznijmy quiz, no i zacznę raczej od Europy, bo tutaj będę znał pewnie wszystkie albo większość. Po polsku to się pisze, mam nadzieję. I tak jak myślałem. Dobra, Paryż, Madryt, Andora, to jest chyba stolica Andory. W sumie mogę tak, nie wiem, jakoś ten u góry wpisz odpowiedź tutaj, jest takie duże chyba. Okej, musi zostać tak. Warszawa, Lizbona. Może od lewej do prawej, z zachodu na wschód będę leciał, więc Amsterdam, Bruksela, Luksemburg, Vaduz. Tutaj jest Monako, Berno, Rzym, Watykan, San Marino, Valletta to jest stolica Malty, Lublana to jest Słowenii, Zagrzeb, tutaj będzie Sarajewo w Bośni, Tirana to jest Albanii, Podgorica Czarnogóry, Skopje Macedonii, Belgrad, Bukareszt, Kijów, Praga, Wiedeń, Bratysława, Budapeszt, Kiszyniów, Moskwa, Mińsk, Berlin, Kopenhaga, Ryga, Wilno. Jaka była stolica Kosowa? Prisztina chyba. Dobrze. Stolica Turcji to była Ankara. Dobra. Cypru to była Nikozja. Okej. No i została mi chyba północ Europy. No to tu raczej będzie łatwo. Reykjavik. Tylko nie wiem, czy dobrze piszę. Dobrze piszę. Sztokholm, Oslo, no i Helsinki. A, jeszcze Estonii chyba została. No to Tallinn przez dwa l chyba się pisze. Dobra, napiszę tak. Astana to jest Kazachstanu, Ulan Bator, Mongolii, Pekin, Pjongjang, Seul, Tokio. No i to z tych prostszych chyba wszystkie napisałem. Cała Europa chyba jest, żadnych mikropaństw nie zapomniałem. Także nie wiem, może te u góry w Afryce będę znał. Rabat, Algier, tutaj jest Tunis. Algierii niestety nie wiem. Kair, no to Egiptu. No i co? Nowe Delhi, to jest Indii. Tutaj Nepalu chyba nie znam, Butanu również nie znam. No tu w sumie na Bliskim Wschodzie powinienem znać jakieś, nie wiem, Abu Dhabi. Kataru to jest Katar po prostu? Nie.
Nie wiem, jaka jest stolica Kataru. Mistrzostwa świata tam były pewnie w stolicy, ale nie pamiętam. Bo nie no, Dubaj to jest w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. A ten Bahrajn to będzie Bahrajnu? Nie. Wpiszę jeszcze Panama, bo to ma tak samo, Meksyk ma tak samo jak nazwa państwa. I było jeszcze jakieś państwo, co się nazywa tak samo jak. W sensie, że stolica się nazywa tak samo jak nazwa państwa, ale już nie pamiętam. Dobra. Kapsztad napiszę. No w Afryce będę bardzo mało znał. Jeszcze ta Antanarywa, Antananarywa. Antananarywa to jest Madagaskaru. Napiszę Canberra i Wellington to jest Nowej Zelandii. No i to raczej wszystkie z tych takich. Nie no, no jeszcze są, dobra, nieważne, Waszyngton, jeszcze jest dużo w sumie prostych. Ottawa to była, tak, Ottawa to była Kanady, dobrze pamiętałem. Nie wiem, może przejdę do Ameryki Południowej, tutaj raczej będzie dużo też, które znam. Buenos Aires, Brasilia, Montevideo, co tutaj jeszcze? Santiago, La Paz. Nie wiem, jak się czyta, La Paz może? Chyba, tak czytał Graf, przynajmniej wiem. Lima, Bogota, Kolumbii to jest Bogota, Wenezueli to było... To była jakaś łatwa, nie pamiętam Wenezueli. I Ekwadoru to było też jakiś jakaś, coś takiego na que, Q, Questa? Nie, Que, Quebo, Queba, K, Quita chyba. Nie, jak to się pisze? Quita. No, to coś takiego. Quita to chyba była, tylko nie wiem, jak się pisze. Quito. O, Quito, dobra. Quito, okej. Paragwaju też chyba powinienem znać, bo tutaj Boliwii drugiej stolicy to nie znam. Jest jeszcze Georgetown, to jest chyba Surinamu. Nie, Gujana, to jest Gujany, a Surinamu to jest... Nie pamiętam Surinamu. Dobra, tutaj może jakieś będę znał, nie wiem. Nicaragua albo... Nie wiem, tutaj jakieś państwo też miało... Gwatemala chyba miało. Tak, Gwatemala miało stolicę, Gwatemala po prostu. Tutaj... Nie wiem, Hawana. To jest Kuby. Co tutaj jeszcze mogę znać? No ta Wenezuela, nie pamiętam, jak się nazywa stolica Wenezueli. To jest akurat przykre trochę. Ale tutaj też powinienem jakieś znać. Jest jakieś hiszpańskie nazwy. Nie wiem, jakieś Santiago? Nie, to już pisałem. Z tych wysepek są takie dziwne nazwy tych stolic. Nie wiem, jakieś Prans, Spain, czy coś takiego. Takie są podwójne nazwy tam. Prince Spain. Nie no, dobra, to nie ma sensu. A, bo to jest w ogóle na czas, 8 minut mam jeszcze. Jamajka to było nie Georgetown, tylko George, też coś takie było, taka angielska nazwa, ale nie pamiętam jaka. No przecież tu są łatwe jakieś stolice, czemu ja tego nie znam? Może później tutaj wrócę, na razie przejdę tutaj, bo tutaj też powinienem znać na przykład, nie wiem, Singapur. To jest raczej łatwa stolica, bo to jest dosłownie nazwa, państwo, miasto. No i co? Nie wiem. Bangkok to będzie raczej też łatwe. Taipei. Nie wiem, jak się pisze Taipei? Taipei przez 2J się pisze po polsku. Tutaj jaka jest Filipin albo tej Indonezji? Przecież to są łatwe jakieś stolice, no. Jakarta to jest stolica? Jakarta. Tak się pisze, okej, po polsku. Nie pamiętam Malezji. Malezja też miała jakąś łatwą stolicę. Czemu ja tego nie pamiętam? Tak samo Malediwy, to nawet niedawno sprawdzałem chyba stolicę Malediw i to było jakieś czteroliterowe albo trzyliterowe słowo, takie łatwe. Jakieś, nie wiem, Baku, Taku. Nie wiem, jaka jest stolica niestety tam. I Papua Nowa Gwinea też ma, też sprawdzałem stolicę tam ich. Mam 82 na 199, to nie jest w ogóle satysfakcjonujący wynik. A tutaj przecież jest Jerozolima? Tak, Jerozolima to jest, no, Izraelu. No ale przecież ja znam stolicę Jamajki, tak samo Wenezueli, no to powinienem po prostu wiedzieć. Jest dużo takich łatwych stolic, tylko że po prostu nie pamiętam, jak się nazywają, ale takie 4-5 literowe tutaj na Oceanii są. A, Santo Domingo to brzmi jak stolica. Jest, Santo Domingo. Dobra, wpisywałem losowe słowa i nagle mi przyszło jakieś, nie wiem, Santo Domingo do głowy XD. A, San Jose też właśnie brzmi tak, jakby to miała być stolica. Gdzie jest San Jose? Tu jest San Jose. Z tym San jest, brzmi, jakby dużo miast miało być z tym San. Co? Przecież wpisywałem Sana wiele razy. Co się niby zaliczyło? Gdzie jest niby Sana? Jakiego państwa stolica to jest Sana? Wpisałem Sana i mi zaliczyło jako Sana. Gdzie jest niby Sana? Nie wiem, później to sprawdzę. Nie wiem, zaliczyło mi jakieś Sana. Jak wpisywałem Sana dużo razy, mi się wydawało. San Martin. Niestety nie udało mi się zgadnąć więcej niż 86, więc no nie jest to zadowalający wynik. Średni wynik to 104, jak widać, no więc jestem poniżej średniej. Tak jak flagi znam wszystkie, no to stolic nie znam nawet, no nie jestem w średnim po prostu wyniku na tej stronie w tym quizie. Jaka jest stolica? Kingston, ja pierniczę, no. Przecież to jest tak banalne. Caracas, wpisywałem jakieś Karaus czy coś takiego faktycznie. O, tutaj Port of Spain.
Saint George, to też pamiętałem, bo to sprawdzałem i dużo było z tym George też tu stolic, znaczy dużo, dwie chyba były stolice. A tutaj Paramaribo też brzmi znajomo. Co tutaj są jeszcze ze stolicy? Jakieś Roseau, Castries, Saint John's, to też brzmi tak, no jakby mówiłem, Managua to akurat, okej, tego bym nie wiedział. San Salvador, Belmopan, mówiłem, że z tym San może być dużo. Co to jest, są za stolice w ogóle? Tu, nie wiem, tu w Afryce no to nie znam żadnych prawie. Moroni jakieś, Port Louis brzmi normalnie, Victoria, mogłem to w sumie wpisać. Addis Abeba, Djibouti, co? Aha, Djibouti to stolica Djibouti, to nie wiedziałem. Chartum, Dżuba, N'Djamena, Trypolis, a stolica Iranu? Teheran, to też brzmi znajomo. Erywań, Tbilisi, Baku. Ej, to są też łatwe stolice przecież. Tu Afganistanu, znaczy jakiego Afganistanu? Azerbejdżanu, Gruzji, no i Armenii tutaj. No to powinienem też wiedzieć raczej. Dhaka, to też chyba słyszałem tą nazwę. No tutaj Vientiane. Co? Stolica Wietnamu to Vientiane, nie wiedziałem. Nie, to jest przecież Wietnam, to jest Laos. Stolica Laosu to Vientiane, okej. Stolica Kambodży to jakiś Phnom Penh, to w ogóle pierwsze słyszę. Kuala Lumpur, jakie łatwe miasto. Bandar Seri Begawan, to jest chyba Timor Wschodni. Nie, to jest Brunei. To tego nie wiedziałem. A Filipin Manila. Dobra, no Kuala Lumpur i ta Manila, no to powinienem raczej wiedzieć. Dili, to też łatwa taka nazwa. Port Moresby, okej. Honiara. Co? Koniara, stolica. Port Vila. Tu są Suwa, no mówiłem czteroliterowe takie. Apia. To są stolice, które brzmią łatwo i Jaren, Tarawa, Majuro, Palikir. To są stolice, które brzmią łatwo, ale jakby ciężko zapamiętać tak konkretną nazwę, no bo te stolice, no nie wiem, Jaren, no to nie brzmi ciężko, Tarawa też nie brzmi, Majuro, no to jest niby łatwe do zapamiętania, tylko co to są tu za państwa? No jakieś Mikronezja, nie wiem, Kiribati, to jakieś losowe po prostu państewka tutaj, no i jakby po co w ogóle znać ich stolicę, jak tam mieszka pewnie po 21 tysięcy osób. Aha, stolica Gwinei Bissau to po prostu Bissau. To może akurat zapamiętam. Dakar to też znam tą stolicę. Znaczy słyszałem po prostu tą nazwę. Asuncion Paragwaju to też słyszałem gdzieś. No raczej nie mogę być dumny z takiego wyniku, no to jest raczej fatalny wynik, chociaż wiadomo, pewnie niektórzy to by nie nazwali wszystkich stolic w Europie, albo nawet 50%, no to. No i tak, no nie jestem zadowolony z tego wyniku w żadnym stopniu i mam nadzieję, że w przeciągu następnych kilku miesięcy nauczę się trochę bardziej stolic. W każdym razie dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.